W piątek na stadionie w Mikołajkach Pomorskich odbyło się niezwykłe wydarzenie muzyczno-teatralne pod nazwą Wesele na Powiślu. Projekt został zorganizowany przez Fundację Pomerania Progress w ramach projektu Powiśle – tworzymy kulturę jutra, dofinansowanego z programu Narodowego Centrum Kultury EtnoPolska 2022. Partnerem wydarzenia była Gmina Mikołajki Pomorskie, na terenie której przez kilka dni odbywały się warsztaty dla młodzieży. Efektem prac z artystami było widowisko artystyczne. Witam serdecznie, pani wójt. Dzisiaj Wesele na Powiślu w Mikołajkach Pomorskich. Co to jest za projekt i o co w nim chodzi?
Jest to projekt realizowany przez nasze Gminne Centrum Kulturalno-Biblioteczne i Fundację Pomerania. Oczywiście tutaj bardzo się cieszę, że na terenie naszej gminy po raz kolejny jest to wydarzenie, które przyciąga bardzo dużo osób, co widać w tle. Jest to projekt, który zakładał warsztaty dzieci z artystami, który ukazuje naszą kulturę tutaj powiślańską, mało znaną, nie tak jak kaszubską czy góralską. Mam nadzieję, że to widowisko wszystkim się spodoba i będziemy mogli w kolejnych latach realizować takie projekty wspólnie z Fundacją Pomerania, nasze Gminne Centrum Kulturalno-Biblioteczne bardzo zaangażowane w ten projekt. Oczywiście zawsze chętnie wspieram takie przedsięwzięcia i będę wspierać. I myślę, że dzieci, które dzisiaj będą razem z artystami występować, wyniosą z tych warsztatów cokolwiek i rodzice będą z nich dumni.
Jednym z elementów tego projektu jest powstały mural na Gminnym Centrum Kultury. Podoba się?
Tak, podoba się, chociaż on powstał dopiero co w tym tygodniu. Zobaczymy, jaki będzie odzew mieszkańców, ale myślę, że jest to bardzo efektowne i pokazuje nam wzór, który gdzieś tam był kultywowany wcześniej, powiślański, a który jest mało znany tutaj na tym naszym terenie.
Z wami siadała, jeszcze się z matką nie pożegnała. Oj, żegnaj miła, to żeś nie wychowała, to więcej nie będzie. Oj, żegnaj miła, to żeś nie wychowała, gładko więcej nie będzie. Jeszcze nie będę z wami siadała. Jeszcze się